Więc jury mile zaskoczone poziomem konkursu przyznało te aż trzy nagrody, jak już Wojtek wspomniał, finansowo-rzeczowe, tak? I dwa niestety tylko honorowe wyróżnienia, które niestety, znaczy być może pociągną za sobą druk w tej literze.
Dodatki literacki.
I tak, i ponieważ Ania tutaj bardzo mało miała kandydatów do nagród i oboje ci kandydaci dostali nagrody finansowe. Wyróżnienia są takie jak gdyby moje i Wojtka. Więc najpierw wyróżnienie Wojtka, jest to Patryk, jeśli się nie mylę, Zimny. Patryk. Przemysław, tak?
Patryk Zimny.
Patryk. O, Patryk Zimny, tak. Proszę.
Dziękujemy. Rzecz mamy także.
Tak, to honorowe wyróżnienie, podobnie jak to, które nastąpi teraz. Jest to wyróżnienie dla Artura Gąbki.
Dziękujemy.
Daj mu mikrofon, ty.
Dziękujemy. I teraz nastąpią trzy nagrody finansowe o charakterze bardziej rozbudowanym, czyli dodatkowo też druk i dodatkowo jeszcze tom Adama Wiedemanna, czyli Pensum, tom, który bardzo trudno dostać.
Trzeci otwarty turniej jednego wiersza, trzecie miejsce, turniej drugi. Jest to właściwie taka osobista nagroda od Ani Kałuży, ponieważ ona dała tej laureatce najwięcej punktów. Anna Wizer. Tak właśnie wygląda.
Mama.
Nagroda 200 zł jeszcze chciałem dodać. No. Dobrze. Drugi turniej, drugie miejsce otrzymuje Natalia Malek. Bardzo gratuluję. Ania daje całusa symbolicznego. Nagroda pierwsza. Maciej Kotłowski. 500 zł. Proszę bardzo.
Zapłacę za gaz, za to.
A to jest dla Malek, co?
Dolce Przemijana.
W miejscu, gdzie wczoraj leżał potrącony kot, psy wyczuły zapach śmierci. Podobno preferencje seksualne nijak się mają do tego, jakim jesteś człowiekiem. Ale ja właśnie wtedy wiem, jakim jestem, kiedy świętuję w tobie, a z braku na prześcieradle rozgarniam nosem wczorajsze ciebie. Tylko mięso i mięso, jak krzyczał ojciec, żeby dokuczyć matce i opowiadał historię o starych kurach, które babcia podała kombajnistom, podobno były nieśmiertelne, na pożniwowy obiad. A oni nie mogli ich przerzuć, chociaż szczęki mieli jak pługi na białych talerzach. Leżałem wtedy na plecach i oczami w niebieskim, unikając myszobicia i dziecięcych wojen. W najdalszym punkcie ścierniska kłuły mnie w plecy setki palców, żebym wstał, ale nie wstałem, bo było mi dobrze. Więc teraz nie popychaj mnie gdzie indziej, żebym wyszedł i zniknął, jak ostatnia nuta tanich perfum z hali targowej śmierć hałasuje w głowie.